Good morning, my little friends. This is Virious.
Hello.
Dobra.
Hello and good, good to see you all.
Dobra, ja już więcej przygłupa angielskiego nie robię. <laughs> Tak, witam w kolejnym odcinku Left four Dead dwa. Dzisiaj kontynuujemy poprzednią przygodę z naszymi jakimiś bagnami, jakimś deszczem, co tu ma nastać, czy coś tam, co tam ma tam być. No i co? I idziemy dalej.
Dokładnie tak.
Masz paliwo.
Masz paliwo, wracaj na łódź.
Super. Jezu, jaki wysyp, czekaj. Ja tu mam... I znowu się będziesz mi tutaj napotegowywał na tego. Dobra, chyćkaj się, idź sobie sam. No. Ciekawe, czy te witche tu zostały.
No właśnie, nie słyszę płaczu, więc wiesz co, ja sądzę, że one po prostu były chyba do tamtej części yy, przypisane, a jak tylko przeszliśmy dalej, no to...
Panowie, wypuścić mnie tu.
Wiesz co, ja chyba wrócę zaraz, jak tylko oczyścimy to. Chyba jeszcze po ammo.
Ja po amunicję pójdę. Jest tu ktoś? Co mnie leje? Co mnie leje? Ale wiesz co, deszcz zaczyna padać. Zdejmijcie go ze mnie. Dziękuję.
Dobra, idę po ammo.
Czekaj, bo tu jeszcze jeden jakiś chodzi. Dobra. Gdzie lecisz bez ręki na mnie? Czekaj, też idę po amo i może jaka apteczka została, to się wyleczę. A, by została, by który zostawił apteczkę. He, he.
Wracamy przez trzcinę cukrową, dobra.
Ale czekaj, może niech ja wyjdę, bo ja drogi znaleźć nie mogę. Oczywiście przez okno, gdzie drzwi są obok, prawda? Dobra, o tam, gdzie masz napis ten, hotel. Nie, to nie jest hotel, Ducatel.
Dobra.
Hunter jest, sio. Oczywiście na mnie, na kogo innego by skoczył Hunter? Na tą, co ma cycki, nie? Masz cycki, no to skoczę na ciebie. Będzie miękkie lądowanie.
Ej, w sumie nigdy nie myślałem o tym.
Ja się strasznie cyniczna zaczynam robić. Dobra, chyba tędy.
Hmm?
Przedtem tego płotu nie było, coś mi się wydaje, wiesz?
Coś oszukują tutaj.
Ja nie, mi się wydaje, że w złą stronę idę.
Lecą w kulki.
No pewnie, tu jest mur, w drugą. Jezu, jaka zawieja.
Dobra, ja biegam za tobą.
Dlaczego?
Nawiguj. Do tej pory bardzo dobrze sobie radzisz jako y, nawigator.
Jak zwykle ja nawigować. O, wylazłam chyba. Ja do tego A idę, co tam widzę.
Dobra. Do, dobry pomysł w sumie. Taki punkt odniesienia.
No bo ja sobie szukam właśnie punktów odniesienia.
O, dobra.
Może przez jakieś krzaczory. Dobra, wypadłam gdzie trzeba. Wypadłam jak sroka spod ogona.
Słyszę jakiegoś... Y...
Kurczę, wróciliśmy skąd przyszliśmy, won!
<laughs> Magda! <laughs> Okej, to by było tyle w kwestii dobrej nawigacji. Ja się tu zachwalam po prostu ile mogę. Madzia to jest bardzo dobry nawigator, y, ma nienaganną, y, wiadomo, orientację w terenie.
Czekaj. Tędy spróbuję.
Y,
Nie, tu się kończy płot. Dobra.
Czekaj, tu jest coach. Gdzie ty poszłaś? Bo cię nie widzę w ogóle. A, tu jesteś, dobra.
Po lewej, po twoja prawa.
Dobra, już jestem. Madzia ma bardzo dobrą nawigację, tu punkty charakterystyczne znajduje. I w ogóle, tu chodźmy do stacji benzynowej, więc poszedłem. Potem się okazało, że to jest to samo, ale to jest nieważne. Zapoznaliśmy się z terenem.
Jakieś płoty mi postawiali bezczelne. O, o, o kraty mi postawili. No, co, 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 co to widział? Nie pchaj mnie w tą kratę.
Co?
Nic. Czekaj, bo gdzieś wylazłem. Co mi wyrosło? Ciemno tutaj, jak nie powiem gdzie i u kogo. A, bo ja to A zobaczyła i ja się pomyliła. O, tędy, o, jest. Ja, ja. O, już, już trafimy.
Ciemno jak...
Splitter.
Dobra, nieważne, nie powiem jak u kogo.
O, do windy, do windy.
<laughs> Słyszę...
Nie słysz, chodź.
Dobra, jestem. Panowie.
Ruszyć dupy. No, szybciej. Dobra.
Jesus.
Ale jak ciemno się zrobiło, patrz, jak w prawdziwym tym, nie?
No.
W prawdziwej burzy.
Ale wiesz co? Powiem ci, że fajny klimat się zrobił z tą burzą.
Mnie przeraża. Boże, co to miarczy?
Znaczy, no fajny klimat w sensie, że taki całkiem... Ym... Komitet czekał u góry, ale już go przerzedziłem.
To jest masakra. Liczę, że witchów nie będzie.
No to co, na dół dalej, nie?
No na dół, tylko co, spadamy, skaczemy, czy po schodkach kultura?
Nie, właśnie chyba po schodach lepiej. Jesus, jak wieje.
Boomer jęczy. Nie chcę wiedzieć, gdzie ten boomer...
To co, na dół?
No co? Boomer pada. Won, won.
Pada? Boomer? Deszcz pada.
A boomer też pada. Tłuszczem.
Gruby!
No boomer.
Poszedł.
Ty, pioruny widziałam. Czekaj, chodź tu na górę.
Rozwaliłem dziadów na górze.
Jezu, witch gdzieś jest. Nie strzelać mi w dupę.
Dobra. Jebnąłbym, jakby tu była u góry.
No. Byłoby mega wesoło.
Reloading.
Reloading.
Wow! Fucking shit!
Gdzie?
Tuż przede mną się zespawnował szmaciarz. Cześć, gdzie ty poszłeś?
Nie mógł. Za tobą jestem.
Yy, a, tu, dobra.
Witch zaskoczona. A gdzie ona jest?
Tutaj panowie gdzieś tam krą- krążą.
Chodź tu.
Mówisz?
Ech, nie otwiera się. Super.
Elis coś mówił tędy, ale nie wiem, czy on mówi to, w którą stronę my biegamy, czy, czy kurna, nie wiem.
A nie wiem, ja i tak wiem lepiej.
A ty, tutaj, o, Rochelle, tu na dole. Ale co tu na dole? Wish, czy o co chodzi?
Że tu na dół chyba mam zejść. Dobra, chodź.
A patrz, jak teraz wolno się będzie chodziło.
No. E?
Elis ciebie ochronił.
Dobra.
Ciesz się.
Dzięki, Elis.
Tam jest światło. Chodź do światła.
Nie ma sprawy, Virious. Żeby to się nie okazał pociąg rozpędzony.
Za pociąg. Joki. Oczywiście mi na łeb.
No come on! Ej, pakuję debilowi, kurde, cały magazynek w dupala, a ten dalej biega. No, niech go krew.
Pomacałby mnie ktoś? Halo? Elis, pomacaj mnie.
Mogę cię pomacać.
A ja mogę się sama pomacać, jak zechcę, nie? No, ale <laughs> ja po prostu tutaj w tej grze chodzę na sępa.
No właśnie. O, żeż ty. To kulej. I do tego popuszczasz.
Spadaj. Spadaj. Ja będę kulała wtedy, kiedy zechcę, a teraz się sama wyleczę. W dodatku apteczkę sobie zostawiłam po drodze, więc no, mam. Uważaj, bo tam idzie.
Próby.
Padł?
Nie, teraz.
Chodź tu, bo tu się świeci, to tu coś dobrego pewnie dadzą. Strzelba, a gdzie ammo?
To jest ta, ta miejscóweczka, co była poprzednio, ale tu nie było ammo wtedy. Tu była tylko broń. Niestety.
To nie, ale wzięłam sobie co innego.
Co tu jest ciekawego? W sumie, co to jest?
Gdzież tu kurwa śpiewa?
Maszynka jakaś? Dobra, rifle, karabin.
Yy, sypy, typy do snajpera. Ty co tak biedna dziewczynko siejesz? Umrzyj sobie. Gdzieś jest charger.
Tak, chyba tutaj z tyłu.
Ale w sumie jesteśmy wysoko, to tam on sobie może, nie?
No. Znaczy oni się potrafią spinać, dziady, więc...
Tak, ale wtedy możemy im naładować. Gdzieś jest smoker. Jezu, jak się rozpętało.
Jezus Maria. Myślałem, że Baśka. <laughs>
<laughs> Baśka, ty dziaduwo jedna.
Baśka to do dziadów.
A ci się spodobało.
No kurde, cytuję sławną osobę, którą przypadkowo również też znam.
Sławną osobę widziałeś. Chociaż jak byłam wtedy u ciebie, ten, w Krakowie, to Przemysława Saletę spotkałam.
No. Wydało się teraz!
Oj, cicho.
Cicho, może nie usłyszeli, jest burza, dobrze.
Tak jest burza.
Zakłócenia.
Nie słyszeli, ale Saletę spotkałam.
Saletrę?
Tak. Dziękuję, Wiru, że mnie ocaliłeś.
A. Proszę, Magdaleno, Boże.
Wystarczy Jezu, niekoniecznie Boże.
Okej.
Nie won!
Okay. <laughs> Nie! What the fuck?
Patrz, jak się przesunęłam, że ciebie się przyczepił. Boże, ja dobrze idę, że ja zawsze idę do światła? Ćma się od światła pali niby, nie?
No, jak ćma. Tak. No wiesz, no kilka razy też po dupce dostaliśmy. Ale jesteśmy przy obok tego bezpiecznego pokoju, przecież on tutaj był.
Tak? O.
No, dodaję się do schronienia, proszę.
Super. A, to ty... A nie, każdy z nas paliwo kitra, dobrze.
Oh yeah, oh yeah.
Dlaczego zawsze po pierwszym rozdziale... Z... O! Jak zwykle, no.
<laughs> Po pierwsze, no, że ja mam większe staty od ciebie.
Co?
O, patrz, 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 patrz.
Specjalny zabójca.
No. W końcu, w końcu się nauczyłeś grać.
Take that! Dokładnie. No. Ja po prostu na pałę wybiegam przed ciebie, to jest klucz, nie?
No tak.
Trzeba się liczyć z tym oczywiście, że dostaje się w plecy potem strzały, ale no cóż, coś za coś, nie ma No, no dokładnie, tudzież od Elisa, nie?
<laughs> Ode mnie, ode mnie, tak.
Bo on ocala wszystkich od, ode mnie, więc...
Oddawaj apteczkę, pan. Poproszę ammo. O, nie, to nie chcę.
Ja poproszę w ogóle widok gry.
A jak zwykle mam. Zaraz to czekaj, sobie reloada zrobię i sobie się wezmę.
Ech.
O. Dawaj, o. Czego miałam dwieście dziesięć teraz? A co to jest? A, to, to, to takie popierdółka, dobra, nie chcę. Dawaj to.
Co my tu mamy? Aptekę mam.
Dawaj tamto.
Mołotowek. Jest tu ammo? O, czekaj, jest jakaś broń.
Jest.
Co tu mamy ciekawego?
Jest siekiera. Czekaj, co tu pisze? Hardly working. Na kubku.
Dobra, wziąłem coś. Jak to działa niby? Dobra, biorę. Działa, strzela seriami, więc biorę.
O.
Wiesz co? Ja się healnę jeszcze, póki tu jesteśmy.
A się healuję, ja się bawię.
Jeszcze apteczki mamy.
Nie przeszkadzaj mi.
No nabijasz staty, oszukujesz.
Spadaj. Każe ci się leczyć? Nie. Gdzie mi drzwi otworzył jeden z drugim? Możesz się strzelać do tych samych co ja?
Nie, to ty strzelasz do tych samych co ja.
Spadaj na dach. Wypchaj się, to mój dach, ty nie możesz tu wejść. Ja byłam pierwsza.
O, możemy iść po dachach. Nikt powiedział, więc...
Dzięki za pozwolenie.
Więc się nie kłóć.
Nikt powiedział, to możemy. Czekaj, będę zdejmować. Ej, no weź ty się. Oj, nóżkę jej obstrzeliłam, jak to, to było przykre. Czego ty jeszcze żyjesz i... Boże, on sobie...
Tam ktoś jadł coś?
On sobie walił.
On miał przerwę śnia... O Boże.
<laughs> Naprawdę.
Twoja opcja zabrzmiała dużo bardziej <laughs> niesmacznie.
Gorzej.
<laughs> Dużo bardziej gorzej.
Wiem.
Boom.
A, to smoker był.
Myślałem, że to jest ten.
Splitter.
Chuj śmieciarz. I wykrakaliśmy, jest też splitter. Albo już dead.
No już nie żyje.
No, kwasek cytrynowy.
Ja mu pomogłam. Jadzik. Jadzik. Jezu, jakie pioruny. O god.
Ale wiesz, co ci powiem? To jest dla nas sugestia. Jak idziesz i nic się nie dzieje i potem nagle się włącza coś takiego, to znaczy, że idziesz w dobrym kierunku.
Boomer, boomer na dole.
Jesus, nic nie widzę.
Też nie widziałam gdzieś tutaj w las.
Jaka rozpierducha.
Boomer jest na dole, trzeba uważać jakoś. Za tobą.
No właśnie zauważyłem po fakcie. Wchodzimy do środka?
No wchodzę, bo tutaj nie pada.
Tu pada z zombiakami. Jack is around.
O. Nie wiem, gdzie ten grubas polas, ale niech spada.
Walenie do drzwi?
A niech se wali. Jak lubi.
Dobrze, dobrze, dobrze to walenie do drzwi, a nie walenie...
Cokolwiek. Walenie to ładne zwierzęta, odczep się. Jak do ciebie się rzucił jeden z drugim.
Hmm?
Hunter?
Wow. Hmm? Madzik mnie ocalił, Boże święty.
No widzisz, jaka ja dobra, znaję moją dobroć. W którą mańkę?
No to ti, no to tam.
Tam?
Ja, ja pierwszy raz jestem.
A ja dziesiąty, wiesz? Nie, tam.
Dobry, jest tu kto?
Tam, gdzie są żyjące zombie, tam trzeba iść, wiesz? Coś mi mówi.
Ale ich jest wszędzie pełno.
Serio.
Kici, kici.
Wiesz, takie martwe poniekąd. Tu za płotem siedzą.
Wow, za płotem!
Co, mam wskoczyć na ten płot, czy co?
Tank chyba.
A to niech sobie siedzi za tym płotem. Z Panem Bogiem. Charger.
Nie, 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 Charger.
Jedzie mną o słup, no patrz jaki bestia. To chodź za ten płot, pójdziemy.
Proszę, ktoś mnie skomplementował. Ładnie go załatwiłeś, Nick. <laughs> Dziękuję.
Widzisz? Widział ty?
Wiem, wiem o tym. O, ulewa.
Hunter znowu u mnie, na moich cyckach.
No właśnie dlatego bałem się strzelać właśnie, żeby nie uszkodzić.
Oj, silikony się nowe wstawi, będzie git.
<laughs>
No co, jak się popsują, to co zrobisz? Trzeba sobie jakoś w życiu radzić, nie? Jak nie silikon, to nie wiem, jakiś marmur?
No jak, no chyba, że jakiś, wiesz, dobrego sortu, nie? Bo jak gorszego, no to...
Co mnie leje? Smoker gdzieś jest. Jezu, jaka masakra.
Ej, masakra, ja nic nie widzę. Widzę ciebie i poza tym nie widzę nic. Widzę, że gdzieś strzelasz, ale nie widzę do czego nawet.
Bo ja strzelam do powietrza, wiesz? Czekaj, tu jest to...
Tak pre, prewencyjnie.
Tak.
Poszedł.
Dobra. Ja idę do światła ogólnie. Ja jestem z zasady, że trzeba iść do światła.
To dobra zasada.
Drogą światłości i prawdy.
Zapukaj najpierw.
Zapukałam. Jest tu kto?
Biegnie Peter, Spitter, Splitter, Jesus.
O, o, o. Tu są rurobomby, fajnie.
Ten szmaciarz jest gdzieś tam chyba w drugim pomieszczeniu.
Tak, żygnął na mnie właśnie. Wyłaź z tej mazi.
No kurna kwasek. Jak mnie to wnerwia, jak ona czasami się tak długo utrzymuje, nie?
No, się zawiesza.
W niektórych miejscach. Czasami, czasami szybko znika, czasami po prostu jak żygnie, to po prostu leży i zdrapać tego potem nie idzie.
No. Chcesz patelnię?
Nie, dzięki.
Nie.
Czy mi ktoś powiedział jeszcze, w którym miejscu ja to paliwo mam sobie wsadzić?
Znaczy, no na Łódź wracamy, nie?
A niech mi ktoś powie, w którym miejscu ta łódź jest.
Yy, yy?
Boże, co to było? Tank. Przed czym mnie osłoniłeś?
Tutaj jakieś dziady wchodziły. A co?
Aha. Nie, nie jest, dziękuję.
A czekaj, gdzie ty poszłeś? A, dobra. O, plac zabaw, już prawie się wydostaliśmy.
Ja tam na dół idę. Jest, idzie!
Gdzie?
Za placem zabaw. A to dobrze idziemy, patrz, bo szliśmy przez plac zabaw.
Okej, no to y, po ammo y, mam y, siekierę.
Już po mnie zaraz.
Okej.
Super.
Nie wiem, to był jakiś mega farcior.
Znowu ten żygacz idzie.
Dobra, ja z siekierką idę sobie, wesoło.
Dobrze, nie żyje. Czekaj, weź poczekaj. Pilnuj mnie.
Idę, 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 jestem. A wiesz, jestem z siekierką, więc jestem równie niebezpieczny jak te zombiaki.
No. Silikony są. Silikony naprawiałam.
Trzymają się jeszcze.
No.
A, dobra. To się, słyszałem, że się ponoć naprawia jak, jak ten, jak regulator do radia, wiesz, że pokręcasz.
Nie wiem.
Pokrętłami.
Dlaczego na Elisa?
Dobra. To co, tędy?
Nie wiem, światło widzę, to idę.
O, to jest schronienie. No to...
Widzę światło, to idę, wiesz? U mnie to na tej zasadzie działa.
No to tu chyba, nie? Tak.
To otwieraj to i wchódź, bo patrz jaka wataha.
Chuć? Czuć chuć?
Chodź. Może jeszcze boomer nam wybuchł.
No dobra. Oje.
Przestaję grać tą postacią.
<laughs> Twoja postać wybitnie się po prostu <laughs> cieszy.
Przestaję grać.
Ekscytuje.
Tak. Dlaczego? No, tanki mnie biją, a nie ja ich.
No. Może to tak działa.
Może.
Krwawa ulewa, piąty rozdział, ucieczka z miasta.
O, patrz, remis, remis.
Czyli, czyli to będzie z Elisem. Nie, czekaj, no ja nie widzę, mam ciągle pogromcę tanków, cholera.
No to dalej masz remis, mamy.
A w jakiej kategorii?
E, specjalnych.
Ach. No tak, to...
Chcesz maczetę? Weź sobie maczetę zamiast siekiery.
Znaczy ja jeszcze czytam sobie pogromców tanków, wojownik wręcz.
Dobrze, ale jak skończysz czytać tanków, to, to tak preferuję.
Maczetka jest?
Tak.
To czekaj, wiesz co, to wezmę sobie...
Boże, biedny zombie, on się przewraca na stole.
Gdzie jest ta maczetka?
No weź zrób.
To wezmę sobie zamiast tak, będę automat teraz i maczetka. Dobra. Hacia!
No, a ja mam tą.
Chcesz sobie pomidorka pokroić? Hacia.
<laughs> Nie lubię pomidorków, ja chcę ogórka.
Hacia. Hacia. Chcesz pograć?
Małosolnego.
Czekaj. Chcę przetestować sobie. Daj mi jednego śmiecia.
Tam masz, po lewej, po lewej tam stoi, o. Le leci.
Kici, kici śmieciu. Hadzia! Hadzia!
Lepiej ci, Hadzia?
Hadzia! Dobra, dobra, dobra będzie.
Czekaj, musimy łódź powiadomić. O, dzięki.
Powiadam łódź neonem burger tanka. Okej. Czyli musimy się tam dostać.
Zaraz najpierw to trzeba chyba wybić, nie?
Sałatajstwo?
No co?
Niczym pchat dong.
Dobra, idziemy.
Chodź po prostu.
A pan co tu?
Heniek za rogiem był.
Heniek?
Tak.
Spadaj.
Wow. Dobra, przełączam się na tryb Hadzia.
Hadzia?
Hadzia. Odciąłem mu krocze. No stay close, nic nie widzę.
Jaka masakra, Boże.
Pomoc jest w drodze, brońcie się. Przed czym? Nic nie widzę. Nie widzę problemu.
Przed dziadostwem. Tu coś jest.
Hadzia. Hadzia. Robię Hadzia.
Na dole jest amunicja, a na dole jest amunicja.
Nie widzę. Eee, nie, boję się tam zejść. Eee, biegam dookoła i udaję, że coś atakuje.
Dobra, o tutaj jest...
Hadzia.
Czekaj, oni... O, idą tam. Macie rurobombę, ja sobie wezmę nową.
Eee, wiesz co, ja rzucam żygami.
Jaka masakra będzie! Nie, nic nie rzucaj. Fajnie, że rzuciłeś na dach. Dzięki.
Proszę. Wow. Boomer był?
Boomer. No.
Okej. A czy my włączyliśmy ten neon jakiś?
Tak, tak, włączyłam.
Tak.
Skoro ty to tu rzuciłeś, to może stój i siekaj, co?
A chętnie. Kurna, tam jakiś pływa. Jak mu nóżki zwisają.
Słodko. To ja spadnę sobie na dół, wezmę sobie parę fajnych rzeczy może.
Są jakieś fajne fanty?
To co zwykle.
Apteki widzę. Ammo here. To chciałem usłyszeć.
Tak jest.
Dobra. Bierę ammo.
Tan, tank gdzieś, tank. Spadam na górę. Bo rzucę gruzem już.
Żre gruz?
Ta. Rumun jeden. On gdzieś się...
Słyszę go. Tank rzuca. Jest!
Widzę. Musi umrzeć? No. Właśnie.
Jest.
O! Może jaki ty brzydki jesteś. Co się cieszyło?
Nie wiem.
Czekaj, patrzę, gdzie oni lecą, to im jeszcze tą rurobombę zasadzę.
Właśnie nic nie widzę.
Masz ich?
Ale czekaj, czekam. Aha.
A tak się zbliża, z której mańki?
Wiesz co, ja sądzę, że to jest to samo, co mieliśmy, pamiętasz, w Devcrafcie jak graliśmy.
Tak, to w ka- zakończenie każdej mapy prawie tak samo wygląda.
No ale odkryłem czegoś, no bo jestem spowolniony jak zwykle.
Oj, czepiasz się. Co mnie leje?
Orąbany!
Zabiłam. Nie żyję. No gdzie ten atak jest? Tam idzie. Macie rurobombę.
Tutaj łażą.
Jeszcze boomer gdzieś przylazł. Tam lecą, o.
Tak, bo oni się tam spawnują, śmiecie.
A jak pływają ślicznie. A, boomer był pod nami, mam rozumieć?
Dobra, ja idę chyba po ammo.
No, boomer jęczy, uważaj tam na dole.
Albo zaczekam. Kurna, bo są takie przerwy.
Z tyłu, z tyłu nas ściągają. Dobra, już, było dwóch. Idź jak chcesz.
Mam jeszcze trochę.
Gdzie jest boomer?
No Jesus. Poradni. O, tank gdzieś jest.
Gdzie?
No widziałem jakiś gruz lecący.
Tutaj jest wysyp. Widzę go!
Gdzie jest ten ciul?
Przede mną.
Rzucił gruzem.
Nie we mnie. Samochód rozbija, uważaj.
Skubany. No kurna, myślałem, że go zabiłem. Wow.
Uff. Chłop dosłownie przede mną.
<laughs> Jestem na dole. Jestem fucking na dole.
Wiem, widziałam sobie, jak spadłeś.
Kurna, przez szybę nie mogę wejść.
<laughs> A nie wiesz, co, do czego służą drzwi?
Nie.
Super.
Okej, zajebiście.
Żygającą dziwkę słyszę.
Zbliża się atak, a ja nie mogę wejść po drabinie.
Czekaj, ja muszę zejść.
Jestem, jestem, dobra.
Gdzie jest jakaś rurobomba?
O, ja pierniczę, kolejny tank.
O, może to wezmę. To był chyba nie najlepszy pomysł, żeby zleść na dół. Przypłynęła łódź, super.
To super, bo ja właśnie tłukę tanka, który mi odpierdzielił.
Czek. Widzę, że wy gdzieś tam na dole robicie coś tam.
Kurna, tu jeden do sracza się chciał dostać, kurna.
No to było mu pomóc.
Kolejny tank? Strzeliłem mu w dupę.
Gdzie ta łódź? Tam. Chodź, biegniemy. Spadaj.
Czekaj, coś się dzieje w ogóle.
Tank rzuca.
Tank?
Chodź.
Ja pierdzielę. Gdzie?
Tam, gdzie masz przypłynęła łódź, zostaw tanka.
Odjebał mi.
Chodź, zostaw go.
Kurna, zapierniczył mnie.
Dlaczego wy wszyscy nie żyjecie? Super. Super, że nie żyjecie, cieszę się.
No to biegnij.
Gdzie biegnie? Jestem na łodzi już.
Dobra. Elis mnie leczy.
A dlaczego on żyje?
Dobra. Gdzie jesteś?
Na łodzi, tutaj masz wskaźnik. E, wiesz co, tank do mnie przyszedł, weź chodź szybciej.
Dobra, idę. To jest gdzieś przez ten domek z ammo.
Jest coach przy mnie. Za domkiem za ammo.
Kurna, odpierdzielcie się, no ja nie mogę. Czy ja mogę pójść pięć kroków do przodu?
Nie, chodź.
Co za banda dziadów.
Ja nie żyję na śmierć. Chodź tu.
Idę.
Chodź tu, bo jest Elis, jeszcze ciebie brakuje. <laughs> Akurat widziałam, słuchaj, jak te tabletki ciągniesz. Chodź, biegnij.
No tak, no bo wyciągnąłem tabletki, bo szedłem jak kaleka.
Jest.
Jesus, ja miałem piętnaście hapeków, nie mogłem sobie zażyć niczego, bo kurna tank jeszcze gruz żarł i rzucał. Uciekam po prostu, jakiś zombiak do Tojtoja próbuje się dostać. Jesus.
Ku pamięci Madzik, dzięki, dzięki.
Lol.
Ja umarłam. Madzik nie żyje, super. No.
Ja nie mogłem. <laughs> O Boże.
Świetnie. Nie, no bo słuchaj, ten twój tank przyleciał do mnie i rzucił mną o burtę.
Ale ich było dużo na końcu.
No ich się jakoś, nie wiem, no spełniło pełno.
Po prostu, kurde, ja tak biegnę, widzę jakiś gruz lata, więc myślę, że zajebiście, tank, ty krzyczysz, że przy, przy łódź się pojawiła. Ja tak nie kontaktuję, gdzie ta łódź jest? Rany boskie, tu biegam, tu tanków po prostu masakra. Mnie coś ciągle klepie.
No szkoda, że ci nie powiedziałam, że to za domkiem. To za domkiem było.
Ech.
Bo ja, nie miałeś tego znacznika, gdzie jest ta łódź?
Potem się pojawił mi. Znaczy pojawił się, jak szedłem na dół, tam od drugiego placu, tam od tej strony, gdzie się spawnowali.
Aha.
Tam skąd przybiegliśmy właśnie. O matko boska.
Boże, tysiąc obrażeń, jestem genialna.
Ja najwięcej przestraszonych witchy?
No bo ty je straszyłeś, a ja je mordowałam.
Proszę. Największa liczba obronionych towarzyszy. Ech.
Bo ty zawsze stajesz przede mną, jak to kogoś, no, widziała, no to wiesz.
Aha, okej.
tysiąc pięćset pięćdziesiąt jeden zombie, jaka ładna liczba.
Procent w, w głowę, sześć procent, kurwa. tysiąc pięćset pięćdziesiąt jeden. Znowu okrągła taka, lustrzana.
Mhm. Dokładnie.
Ech.
No, to kolejna mapa za nami. Kolejna, dobra, nie będę sprawdzała, <laughs> jaka jest kolejna. Przekonacie się sami, albo sami już wiecie.
Nadal czekamy na rady.
No, chociaż już widzowie zaczęli nas chwalić, że coraz lepiej gramy, no to już tak z podniesienia duchu jesteśmy.
No to po tym odcinku pewnie się zmieni, że będą nas znowu jechali. Przynajmniej mnie pewnie.
Ale patrz, mało zginęliśmy, ja zginęłam tylko na sam koniec i to tak na śmierć.
Ale, ale generalnie bez większych problemów poszło w miarę.
No, nawet tak dobrze było.
Poza zgonem. <laughs>
Oj, ale to mój zgon był, no. I jeszcze ku czci, y, pamięć, y, no, ku mojej pamięci jest ten odcinek, nie?
No dobra. Pamięci Mel.
No to wiesz, to tak super, tak miło.
No dobra. No tak.
No dobra, to kończymy ten odcinek. Widzimy się już niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.
Trzymajcie się, papa.